Zobacz, co dla Ciebie przygotowaliśmy. sto kanałów telewizyjnych w cyfrowej jakości. Internet jeden megabit za czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt miesięcznie. I rozmowy międzymiastowe w cenie lokalnych, żebyś mógł powiedzieć:
Halo? Wesołych świąt!
Już dziś zadzwoń zero trzydzieści dwa siedemset sześćdziesiąt osiem czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt osiem i zrób sobie prezent na święta. A od nas przyjmij życzenia samych radosnych chwil w nadchodzące święta.
Mikołaja nie ma, a Allegro jest.